Cześć, witajcie, z tej strony znowu Opera i dzisiaj pokażę Wam, jako że wszedł nowy event, mam nadzieję, że zdążycie go zrobić. Jest to kolejna groźba Fomorian na Saturnie. Musimy zniszczyć przekaźnik Kronia. Natomiast, żeby go zniszczyć, potrzebujemy, i to już Wam pokazuję, co dostajecie od Lotus tuż przy zalogowaniu się. Jeżeli już tego nie dostaliście, otrzymujecie wyposażenie warsztat w zakładce sprzęt, zakłócacz Fomorian. Powinniście go dostać przy zalogowaniu się od razu od Lotus z wiadomości. Jeżeli to się nie stało automatycznie, wejdźcie sobie w komunikację, skrzynkę odbiorczą. Lotus powinna Wam to w którymś z kolei, z którejś z kolei wiadomości dać. Natomiast jak widzieliście, do samego stworzenia zakłócacza nie mam izotopu omega, który w tym momencie pokażę Wam, gdzie wyfarmić taki izotop. Izotop pojawia się w miejscu, gdzie w danym momencie znajduje się mm, nasz cel misji, czyli na Saturnie, i tylko sprawdzamy sobie, gdzie jest najwięcej otwartych oddziałów, ponieważ na tej misji będzie on dropił w największej ilości oczywiście. I tak sobie szukamy, szukamy. Pewnie na przetrwaniu, a widzę, że na obronie jest dużo też ludzi. No okej. Więc skoro jest to obrona Grineer, weźmy sobie jakąś sensowną do tego postać, wyposażenie, arsenał. Ym, osobiście uważam, że możecie praktycznie wziąć sobie wszystko tak naprawdę. Natomiast ja, żeby mieć troszeczkę zróżnicowanego gameplayu, wybiorę sobie może Banshee, którą już ostatnio zdążyliście zobaczyć, no to zdążycie też ją zobaczyć w akcji. No okej. Hmm. Przeciwnik nie jest na najwyższym poziomie, więc także zmienimy sobie skłanty na jakąś broń przebijającą jak Ignis. Mamy Opticor, no i bierzemy się do roboty. Mapa gwiezdna, Saturn i to było Helen. Akceptujemy, szukamy drużyny, farmimy sobie nasze cuda na kiju. Oczywiście, że coś tam nie działa, jak zwykle. Warframe tak już to do siebie ma.
No dalej. Dobra, wybieramy sobie grę i teraz nie będziemy czekać w tym momencie na sojuszników. Niech wejdą sobie do naszej gry. Ewentualnie nam zależy na jak największej ilości izotopu omega. Znowu musimy zaczekać, ponieważ ta mapka jakoś musi się wczytać, jak każda. No i jedziemy. Też zostałem niejako zaskoczony przez sam y, ten event, ponieważ wracam do domu i pierwsze co widzę, o event, o co to, widzicie? Na dole dropnął nam izotop omega. Także jak widzicie, nie jest to takie wcale ciężkie do, do zdobycia, natomiast poczekajmy sobie na przeciwników, którzy mogliby nadchodzić trochę szybciej. Wróg pokonany. Chyba się sami o siebie zabili, natomiast nam zależy, żeby to poleciało jak najszybciej. Przydałaby się tu prawdopodobnie speed nowa. Pada jak mucha. Mamy kolejny izotop. Już możemy sobie zakłócacz Fomorian zrobić. Natomiast jeszcze chwilkę sobie tutaj posiedzimy, żeby sprawdzić, jak dobrze nam to będzie dropić. Do stworzenia tego jeszcze będziemy potrzebować nanozarodników, teluru oraz małej ilości kredytów. I mówiąc małej, mam na myśli naprawdę małej. O ile się nie mylę, potrzeba nam ich półtorej tysiąca tylko. Także nie jest to jakaś szałowa ilość. Dobra, użyjmy sobie dwójki, oznaczmy sobie wszystkich przeciwników, żeby wiedzieć, skąd nadchodzą. Nie, nie musimy ich dzięki tej Banshee szukać, z której strony mamy z nimi do czynienia. Wystarczy, że nawet znajdzie jednego przeciwnika, to już mamy jakąś orientację w tym, z której to strony przeciwnicy owi nadchodzą, tak? I to nam wystarczy. Posiedzimy sobie tutaj do piątej fali, żeby wam pokazać, ponieważ tak nikt nie dołącza cały czas, żeby wam pokazać, jak to wygląda dropienie tych izotopów, jak one wyglądają.
I że da się, tak? Że to całkiem skrzętnie idzie. Natomiast polecam wam posiedzieć sobie trochę. Jeżeli traficie na jakiś taki w miarę ogarnięty team, to posiedźcie sobie tam powiedzmy do tej dwudziestej fali. Dłużej, jeżeli dacie radę. Wtedy, jak widzicie, można tych izotopów więcej sobie wyfarmić, co wam się później przyda przy robieniu kolejnych kluczy, zamiast to w kółko robić pięć mapek, pięć fal, później wracać znowu do warsztatu, robić sobie zakłócacz, wchodzić do gry i tak w kółko, i tak w kółko. Tak wam będzie dużo prościej. Dobrze, oznaczmy sobie przeciwników. Szybko nam to idzie, ponieważ przeciwnicy są na niskim poziomie, także spokojnie, jeżeli idziecie na Saturn, możecie sobie wziąć jakąś broń właśnie typu Ignis, która ma przebijające obrażenie, dzięki czemu nie musimy się martwić, że kogoś nie trafimy przez yy, kamień, przez ścianę. Możemy ich zabijać sobie spokojnie. Natomiast na tak niskim poziomie, jeżeli macie już dostęp do Equinoxa, weźcie sobie Equinoxa, przeciwnicy będą padać sobie tak po prostu.
Extraction is unless you can handle. We're done here.
Okej.
The extraction team will take over from here.
Coś zasięgowego, coś co będzie zadawać dużo obrażeń w dużym zasięgu. Nawet małe obrażenia, a w dużym zasięgu będą odpowiednie. Także jeszcze Ember na spokojnie, Frost ze zmaksymalizowanym zasięgiem też będzie mocno sponiewierał przeciwników. Wchodzimy sobie w wyposażenie, w warsztat, kiedy już zebraliśmy odpowiednią ilość składników. Zużywamy sobie cuda, które posiadamy, by stworzyć zakłócacz Fomorian. I oczywiście nagram to w ciągu, w jednym ciągu, żebyście sobie mogli to wszystko ogarnąć od razu, bez żadnych problemów. No i zobaczymy, jak ta misja się jeszcze będzie miała. Spokojnie zdążycie wykonać tę misję, ponieważ będzie ona trwała jeszcze około trzech dni, także dacie sobie radę. Umieszczę wam też punktację, tudzież przeczytam ją wam na zakończenie tego odcinka. No dalej. Niech nam się to tylko skończy i od razu bierzemy się do roboty.
I tak, odbieramy sobie zakłócacz. Fomorian został dodany do ekwipunku. Żeby wziąć udział w grze, musimy sobie wziąć, wejść w wyposażenie, arsenał i tutaj mamy sprzęt. W sprzęcie musimy dodać sobie zakłócacz Fomorian do sprzętu, ponieważ będziemy musieli go użyć w mapce. Zatem szukamy sobie, gdzie jest nasz zakłócacz, zaznaczamy, podwójne kliknięcie, mamy go tutaj w ekwipunku, wciskamy sobie wstecz. Banshee już widzieliście, zatem na tą konkretniejszą misję wybierzemy sobie coś, co ma większe uderzenie, większy impact i lepszą celność. Ok. Wchodzimy sobie na mapę gwiezdną, wybieramy Saturn i jak widzicie, mamy tutaj przekaźnik Kronia i Fomorian Balor. Wybieramy Fomorian Balor. Tylko sobie zobaczę, czy przypadkiem nie. Mam grę publiczną, więc jest ok. Fomorian Balor, zaakceptuj i oczekujemy na najbliższą drużynę. I tak, co musicie zrobić, jeżeli chodzi o całość tej misji, która się w tym momencie pojawiła? Okręty Fomorian pojawiają się na obszarze Układu Słonecznego jako węzły eventowe. Będą one zablokowane do momentu, w którym będziesz miał zakłócacz Fomorian w swoim podręcznym ekwipunku. Znowu nam się coś przycięło. Otrzymasz od Lotus schemat zakłócacza Fomorian. Do stworzenia będzie wymagał nanozarodników, teluru i izotopu omega. Zbuduj w warsztacie zakłócacz, włóż go do swojego podręcznego ekwipunku, jak to zrobiliśmy wcześniej, by móc rozpocząć misję Sabotaż Fomorianina. Gdy już znajdziesz się na misji, i tak w kółko będziemy sobie szukać, dopóki nie wejdziemy do jakiejś otwartej gry. Gdy już znajdziesz się w misji, leć do Fomorianina. Gdy będziesz już wystarczająco blisko, musisz wyłączyć zewnętrzne rdzenie tarczowe, by móc wejść do statku. Wewnętrzny generator tarcz Fomorianina chroniony jest przez pole magnetyczne. Użyj swojego zakłócacza, by odsłonić generator tarcz, co pozwoli na ich zniszczenie. Po zniszczeniu generatora będziesz mógł zadać obrażenia głównym rdzeniom mocy. Po uszkodzeniu rdzenia ucieknij na zewnątrz Fomorianina. Co natomiast musicie wiedzieć według strony warframe kropka com. Ukończenie sabotażu da Ci punkty eventu i zredukuje życie Fomorianina. Twój zakłócacz Fomorianina zostanie zużyty po zakończeniu misji, a operacja będzie trwać od dziś do piątku. Mhm. Tutaj jest stara informacja, że do szóstego marca, także spokojnie. Natomiast wyświetlane jest, że jeszcze dostajecie około trzech dni, więc macie czas, żeby to zrobić. No i na koniec misji, oprócz tego, że dostajemy dodatkowe kredyty, to jeszcze natomiast dostajemy mm, możliwość zdobycia Imperatora Wandala. Przynajmniej tak wcześniej było, mam nadzieję, że i w tym momencie jest. Znaczy mam nadzieję, że w tym momencie jest coś innego, natomiast zobaczymy, jak to ma się do wszystkiego. No i tak, lecimy sobie, widzicie cel misji, więc łatwo będzie wam tam dotrzeć. Dociskamy sobie shift, żeby lecieć jeszcze szybciej.
Shields down. Now get inside.
Lecimy jak najszybciej się tylko da, by zbliżyć się właśnie do Fomorianina, który atakuje zresztą przekaźnik, tak? To jest też bardzo dobry sposób na, far na farmienie złotych rdzeni. Dlaczego? Ponieważ na koniec misji, za samą wykonaną misję, mamy dziewięćdziesiąt bodajże cztery procent szans na uzyskanie pięciu złotych rdzeni. Misja sama, jeżeli mamy ogarniętych sojuszników, potrwa dosłownie kilka sekund. Jak widzicie, już wlatujemy do środka, wszyscy są w pobliżu, został użyty i strzelamy w węzły rdzenia Fomorianina.
Power field down. The core is exposed. Fire.
Szukamy wszystkich węzłów, ponieważ musimy je rozwalić jak najszybciej. Chyba naszym sojusznikom bardzo dobrze to idzie, także nawet nie zdążę wam do końca pokazać, jak to wygląda. Na górze widzicie, jak dużo rdzeni zostało zniszczonych po lewej stronie, jakie są zadawane obrażenia i jak długo jeszcze będzie czas, działał czas trwania tego zakłócacza, którego użyliśmy wcześniej.
Hurry, Tenno. That power field is regenerating soon. You do not want to be when it does.
I po prostu się cofamy. Nie zostajemy tutaj, odlatujemy jak najdalej. Dystans musi wynosić trzysta pięćdziesiąt metrów, by misja się zakończyła powodzeniem.
Back online, Tenno. Now is up. Power field regeneration imminent.
Dobrze, że udało mi się to szybko wam pokazać.
Fast.
Jak widzicie, nie jest ona żadnym problemem, natomiast musicie uważać na przeciwników, ponieważ będzie ich całkiem sporo strzelało w waszym kierunku. I misja została ukończona.
Mission complete.
W nagrodę otrzymaliśmy kawałek Imperatora Wandala, jakiś tam wynik, który jest w zasadzie tylko dla nas, no i dodatkowe kredyty.
Excellent work, Tenno.
Szkoda, że nie udało nam się otrzymać pięciu złotych rdzeni, które od razu by wam pokazały, jak dobrze farmi się te złote rdzenie tutaj, chyba że zostało to usunięte, ponieważ jeszcze nie zdążyłem w momencie nagrywania jakoś się wstrzelić już któryś raz w tą misję, dlatego jeszcze nie zdążyłem zbadać, czy te złote rdzenie dalej są tutaj. No i proszę bardzo, za wykonanie udało nam się otrzymać siedemdziesiąt pięć tysięcy kredytów. Wychodzimy sobie od razu, puszczamy zespół I tak naprawdę możecie na tym już zakończyć tą rozgrywkę. Natomiast jeżeli nie chcecie, możecie sobie dalej nabijać osobiste rekordy, dodatkowo jeszcze próbując sobie dropnąć mm, Imperatora Wandala w całości. Dropnie wam też y, schemat do niego i kawałki, które będą potrzebne do zrobienia. Ja dropnąłem to cudeńko w ostatnim evencie, natomiast szczerze mówiąc nie jest ono warte zachodu, poza tym, że ładnie wygląda i ma też trochę większe obrażenia niż normalny mm, Wandal. Ale jak widzicie, udało mi się to dropnąć. Miałem więcej tych rzeczy, jednak to sprzedałem, pozbyłem się tego. Oczekuję, aż będą misje, w których będę mógł zdobyć telur. Dobra, mam nadzieję, że będziecie sobie robić tą misję. Mam nadzieję, że będzie wam się to podobało. Mam nadzieję, że w jakikolwiek sposób wam pomogłem. Póki co, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia. Ciepło i do zobaczenia.